Walczmy, gruba świnio.
Nie jestem gruby, frajerze, spierdalaj na drzewo, twoja stara sprzedawała w Wehrmachcie.
A hipcio mnie pobił. Mamusiu, grubas mnie pobił, mogę sprzedać go do sądu.
Dobrze synku, mamusia go sprzeda, mam znajomości w sądzie, a poza tym jestem strażniczką Teksasu buhahaha.
T H X mamusiu, idę znaleźć kolejną osobę do sfrajerzenia.
Walcz, frajer Rengersie, przybył Naruto Uzumaki, który skopie ci dupę, kopnę cię z półobrotu w łeb i wyjdzie ci on dupą.
Frajer Rengers aktywacja buhahahaha.
Teraz możesz mi skoczyć, w tym sweterku uszytym przez starą zmienia mi się głos.
Mamusiu, ała, to boli, kość mi widać. Patrz.